Przed nami rok automatyzacji. Czy sztuczna inteligencja może prowadzić za Ciebie kampanie reklamowe? Z jednej strony krótka odpowiedź brzmi tak. Algorytmy są w stanie przejąć każdy element działań w social mediach. Koncepcja, wybór celu, targetowanie, tworzenie treści i kreacji reklamowych. Nie tylko nudne i powtarzalne zadania, ale też te wymagające wizji i kreatywności. Kojarzysz na pewno ChatGPT, ale sprawdź też na przykład narzędzie DALL-E do tworzenia grafik czy Lumen 5 do tworzenia materiałów wideo. Coraz więcej takich automatyzujących rozwiązań jest też dostępnych w systemach Facebooka, Instagrama czy TikToka. Za moment pojawią się pewnie narzędzia, które będą potrzebowały tylko adresu strony internetowej, którą zresztą stworzą dla Ciebie automatycznie, a później będą już działać same i będą podejmować wszystkie decyzje dotyczące kampanii. Z drugiej strony tu właśnie pojawia się problem lub jak kto woli wyzwanie, bo prowadzenie działań reklamowych to przecież także podejmowanie decyzji, rozumienie tego, co przynosi efekt, a co nie i wyciąganie wniosków. Warto na przykład stosować różne mechanizmy kampanii i wiedzieć, które się sprawdzają. Porównywać grupy docelowe i obserwować, które reagują lepiej. Testować warianty treści i kreacji reklamowych, także te wytworzone przez AI i rozumieć, które faktycznie przyciągają klientów. Na pewno znasz ten moment, gdy odkrywasz, że coś działa. To odkrywanie i wyciąganie wniosków jest bardzo ważne. Dzięki niemu jesteś coraz skuteczniejsza w tym, co robisz, podejmujesz coraz lepsze decyzje, rozwijasz się. Wiesz, skąd wzięły się takie, a nie inne wyniki. Bez tego byłabyś trochę jak przedsiębiorca sprzed ery internetu, który zapytany, skąd trafiają do państwa klienci, odpowiedziałby, a nie wiem, wszystko mi jedno, dobrze, że są. To bardzo krótkowzroczne podejście. Dlatego warto korzystać z tych nowych rozwiązań, które pomagają w działaniach i wspierają Twoją pracę, a niekoniecznie z tych, które w 100% przejmują stery i pozostawiają Cię w niewiedzy. Więcej o narzędziach z tej jasnej strony mocy na szkoleniu Facebook Instagram Pro, które organizujemy w całej Polsce i online. Zapraszam.